Nie skończyłem żadnej szkoły, znaczy skończyłem jakąś szkołę, ale nie w kierunku plastycznym. Skończyłem szkołę, średnią szkołę zawodową, taką mechanik maszyn rolniczych. No i potem jeszcze robiłem liceum wieczorowe. Bo to była jeszcze tylko trzyletnia, a potem jeszcze trzeba było tam, ale było różnie później. Wyjechałem z Rabki. A jeszcze za dziecka, wie pani co? To była taka to u nas glina, to nazywali mi jeł, to ja jak chodził paść, to okupacja, bo jak jestem przedwojenny, <laughs> to była taka, nazywali mnie jeł, ja tam sobie zaczął takie różne rzeczy z tej gliny robić. To był jeł taki, jak plastelina był taki plastyczny, dobrze, to robiłem różne takie figurki. Zaczęło się, no właśnie od was się zaczęło. Była taka sprawa, że ja tam urządziła konkurs i ja dałem Czarną Madonnę, zresztą może macie może pisane nawet, zająłem trzecie miejsce. Czarna Madonna w ogólnopolskiej sztuce ludowej. I od tego się zaczęło. No jak się zaczęło, no to zacząłem potem już rzeźbić, no i zrobiłem to dość dużo tych rzeźb, ale są po całym świecie, bo nie. Ja zacząłem od, no, w Nowym Sączu należałem, zresztą byłem prezesem na Rabkę Stowarzyszenia Twórców Przyjaciół Sztuk Pięknych. To Przyjaciół tak się ładnie nazywało w Nowym Sączu, w Nowym Sączu było. A później, no to zresztą tu my pozakładali, robili my też wystawy, było zresztą pod Aniołem, tam gdzie była galeria. To jest podziękowanie Ojcu Świętemu, Matce Boskiej Fatimskiej za ocalenie. I to jest ta rzeźba właśnie, on klęczy i podziękuje, to jest Matka Boska Fatimska, a tu jest Ojciec Święty, o, to jest ta rzeźba, jest ruchoma. O, tak jakbym dopasował. Pieta. Taką pietę robiłem Włochom też. <laughs> Trochę większą. Przyjechali, widzieli, spodobało się im. Byli Włosi i to jest zrobiono w 2003 albo 8. Ta pieta.
Pietę robiłem Włochom, muszę to pochwalić. Zatytułował ją Pieta Katyńska. Więc tu jest ta czapka przeszczelona z tyłu, generalska, bo takie mieli generałowie. Jest ta czapka. Pieta, do tego ten Pan Jezus taki jest i Matka Boska tu nawet ma, tak jakby mu sama mi wyszła, nie robiłem tego. Ta łezka taka, co tu jest w tym drzewie. I tu jest Matka Boska i tu trzyma tego Pana Jezusa. Tu są daty, kiedy był Katyń, gdzie to wszystko się odbywało. Do tego tu jest jeszcze ten słabo, orzeł tu jest, tu nie wiem, czy widzicie. Tu jest orzeł taki, jak się wzbija do lotu. Tak do tego bym zrobił te nogi podkurczone. To miałem chyba trochę po świecie, po Polsce, miałem na targach poznańskich. Wszędzie były kupcy, to dzięki Bogu, że nie sprzedał. Tu powstały rzeźby. Pierwszym zaczął już też Pana Jezusa. Tutaj miał. Zacząłem jeszcze coś. Tu ma być taka rodzinka święta. Też taka mniejsza. Tu też taka ma być rzeźba z postaciami jakimiś. To jest, do tego trzeba mieć, już teraz nie mam takiej siły, do tego trzeba mieć siłę. Tu jest narzędzie. <laughs> No i dutów też miał, trochę też jak malował. I też jak malował trochę, pędzelku tu miał. Trochę malował, ale później przeszedłem na rzeźbę. Nie wiem, gdzie to ma, to gdzieś tam na dole mi zostało.